Nie wiem, czy Państwo widzieli wczoraj wspaniale zmontowany, z podłożonym pięknie dźwiękiem i efektami świetlnymi film premiera Mateusza Morawieckiego, który zwraca się do mnie z prośbą o spotkanie w ważnych dla Polaków sprawach i wylicza te sprawy. Trzy sprawy. Zerowy VAT na żywność, wakacje kredytowe i obniżenie skuteczne cen energii. Uwielbiam słuchać, jak pan premier Morawiecki, niezrażony niczym, ani pogodą, ani rzeczywistością, ani wynikiem wyborów, ani niczym innym, opowiada cały czas te same wspaniałe opowieści z mchu i paproci. Drodzy Państwo, drogi panie premierze Mateuszu Morawiecki, 0% VAT-u na żywność, możesz to zrobić jednym rozporządzeniem ministra finansów. Drugie pytanie, panie premierze Mateuszu Morawiecki. Jeżeli dzisiaj pałasz tak gorącą chęcią wprowadzenia tego potrzebnego Polakom rozwiązania, to dlaczego nie zapisałeś go w budżecie państwa, który złożyłeś do Sejmu? W budżecie, który premier Morawiecki złożył do Sejmu, nie ma zerowego VAT-u na żywność. Wakacje kredytowe? Kolejny punkt, o którym mówi pan premier, pytając, kiedy ja wreszcie umożliwię zrobienie wakacji kredytowych na następny rok Polakom. A gdzie wyście byli, kiedy trzeba było złożyć tę ustawę i przeprocesować ją w Sejmie? Przypomnę, w poprzednim Sejmie, który zebrał się ostatni raz 30 sierpnia przed wyborami, bo musiał mieć urlop na kampanię wyborczą, zamiast załatwiać rzeczy ważne dla Polek i Polaków.